Przyjaciele, przygotujcie się. W dzisiejszym wydaniu czeka cię prawdziwa eksplozja prawdy od jednego z najbardziej niewygodnych i zuchwałych ludzi Hollywood, Mela Gibsona. Osoba, która nie boi się rzucić wyzwania systemowi i powiedzieć, co inni wolą ominąć milczeniem. Po wszystkich skandalach, bojkotach i latach krytyki mógł się zatrzymać, ale nie, nasz bohater się nie poddaje. Gibson przemówił ponownie, głośno i bezczelnie. Tym razem jego uwagi na temat Kamali Harris, Hollywood i sytuacji w USA wywołały poruszenie nie tylko w YouTube, ale także w głównych mediach. Więc co opowiedział? Zrozummy to. To nowe, szczere wyjście reżysera, które pomimo bojkotów i publicznego potępienia, nadal jest symbolem niepowstrzymanego buntu przeciwko hipokryzji i podwójnym standardom, ponownie zwróciło uwagę. Mel Gibson ponownie znalazł się w centrum głośnego skandalu i jak zwykle jego nazwisko znajduje się na pierwszych stronach wszystkich wiadomości. Tym razem rozsławiono go ostrymi wypowiedziami na temat Hollywood, upadkiem kultury chrześcijańskiej i głośnymi wypowiedziami politycznymi, które wywołały falę oburzenia i oburzenia w przestrzeni medialnej. Jak wiadomo, Gibson zawsze lubił mówić prawdę tak, jak ją widzi, bez zmiękczania języka. Ostatnio nie bał się wypowiadać się na temat polityki USA, krytykując wiceprezydenta Kamalę Harris. Jego zdaniem po prostu nie jest gotowa konkurować z takimi światowymi postaciami politycznymi, jak Władimir Putin czy Xi Jinping. Gibson uważa, że jej zdolności intelektualne uniemożliwią jej bycie skutecznym przywódcą, a to może tylko pogorszyć kryzys w USA i zaostrzyć stosunki z Rosją. Wszystko to wywołało burzę dyskusji na YouTube i amerykańskich mediach, a Gibson został dosłownie skrytykowany, jak można się spodziewać. Warto jednak pamiętać, że Mel Gibson to nie tylko aktor, który wkroczył na ścieżkę konfrontacji z liberalnym Hollywood. Kiedyś był gwiazdą pierwszego rzutu, symbolem siły i brutalności, a także genialnym reżyserem kultowych taśm, takich jak Zabójcza broń i Braveheart. Ale teraz stał się postacią kontrowersyjną, a dla wielu nawet niepożądaną w branży, zwłaszcza po tym, jak odważył się mówić o rzeczach, które większość w Hollywood wolałaby ukryć. Pomyśl o jego kultowym filmie Pasja Chrystusa. Ten projekt był zarówno triumfem, jak i początkiem końca jego kariery. Obraz wywołał burzę oburzenia z powodu swojej religijnej tematyki. Wielu krytyków uznało go za obraźliwy, a samego Gibsona oskarżono o antysemityzm. Szefowie Hollywood i media praktycznie go bojkotowali, ale Mel nie milczał. Tłumaczył, że jego film był próbą ukazania głębi wiary i brutalnej rzeczywistości wydarzeń, które często pozostają milczące. Od tego czasu jego kariera została celowo odwołana. Ponadto Gibson zawsze był niewygodny, ponieważ wielokrotnie wypowiadał się na temat skandali w Watykanie, podnosił pytania o moralne i finansowe niepowodzenia Kościoła. Te odważne wypowiedzi Gibsona nie dodały mu przyjaciół wśród katolickiej opinii publicznej i wiernych, ani nie przyczyniły się do poprawy jego reputacji w oczach członków świeckiego społeczeństwa.
Mówił rzeczy, które wielu wolałoby pozostawić niewyrażone, a to nie mogło nie wywołać urazy. Jego zdaniem papież, jako przywódca wspólnoty duchowej, powinien być przykładem dla całego świata, a nie uwikłany w niekończące się skandale i plotki. W jednym ze swoich wywiadów Gibson stwierdził: widzę tyle hipokryzji wśród tych, którzy muszą prowadzić ludzkość do światła, że jest to po prostu śmieszne. Słowa te stały się ostatnim akordem w zerwaniu jego relacji z tymi, którzy stanęli po stronie tradycyjnej religii i wysokich standardów moralnych. Ale Gibson nie zatrzymał się i nadal walczył o swoją prawdę. Te odważne wypowiedzi ostatecznie zerwały mosty między nim a producentami. Duże studia zaczęły unikać współpracy z reżyserem, co skutecznie oznaczało koniec jego kariery w głównym nurcie. Muzyka jego chwalebnej przeszłości zamarła, a Gibson znalazł się w stanie izolacji przez wiele lat. Jednak pomimo bojkotów i dezaprobaty nie poddał się. Status niezależnego reżysera i producenta otworzył przed nim nowe horyzonty i nadal szukał okazji do wyrażenia swojej wizji bez zwracania uwagi na krytykę. Niedawno wydał film Dźwięki Wolności, który stał się prawdziwą sensacją, poruszając jeden z najbardziej bolesnych i ukrytych problemów naszych czasów. To było prawdziwe wyzwanie dla całego systemu, który woli przymykać oko na tak okropne zjawiska. Gibson nie wahał się poruszyć tematów, które przerażają wielu widzów, takich jak wykorzystywanie dzieci. Sam reżyser powiedział, że ten film nie jest dla Hollywood, ale dla tych ludzi, którzy chcą poznać prawdę, mimo wszelkich starań, aby ją ukryć. Chociaż taśma wywołała ogromne poruszenie, duże studia po raz kolejny zdecydowały się pozostać na uboczu, a to tylko potwierdziło, że historia Mela Gibsona jest nie tylko historią jednego człowieka, ale także żywym odzwierciedleniem tego, jak Hollywood traktuje tych, którzy odważą się mówić prawdę i przeciwstawić się mainstreamowi. Gibson stał się żywym symbolem tego, jak przemysł wypędza tych, którzy odważą się wydobyć jej mroczne sekrety na światło dzienne. I tak Gibson znów znalazł się w centrum uwagi, tym razem dzięki swoim bardzo prostym wypowiedziom na temat Kamali Harris. Te słowa, delikatnie mówiąc, nie pozostawiły obojętnym ani fanów, ani krytyków. Wszystko zaczęło się od jego przybycia na lotnisko, gdzie w rozmowie z operatorem Gibson dość szczerze zasugerował swoje stanowisko polityczne. Myślę, że nikt nie będzie zaskoczony, na kogo zagłosuję, powiedział. Stawiam na Trumpa, odpowiedział Gibson z lekkim uśmiechem. Ale nie poprzestał na tym. Znany ze swojej krytyki hollywoodzkiej elity liberalnej, Gibson nie powstrzymał się i dodał kilka ostrych zwrotów do Harrisa. Wiem, co się stanie, jeśli ją wpuścimy, a to nie jest dobre. Ma okropne osiągnięcia, nie ma zrozumiałej polityki, a jej inteligencja jest jak ogrodzenie, powiedział. Te słowa stały się prawdziwą sensacją w przestrzeni medialnej, bo nie każdy odważy się na tak twardą charakterystykę jednego z wysokich rangą członków Partii Demokratycznej, zwłaszcza jeśli chodzi o ewentualną następcę prezydenta.
A sam Trump z kolei wyraził współczucie dla Gibsona, uruchamiając w mediach społecznościowych meme przedstawiający dwa oblicza aktora, jeden zadbany i wysportowany, drugi w stroju bojowym, jak jego bohater z Braveheart, z podpisem „Głosuję na Trumpa” i komentarzem „Gibson jest wspaniały”. Te uwagi Gibsona były silnym bodźcem do dyskusji i po i tak już napiętej debaty między dwoma przeciwstawnymi obozami. Gibson nie tylko popiera Trumpa, jest naprawdę przekonany, że dojście Kamali Harris do władzy będzie katastrofą dla USA. Jego zdaniem jej polityka tylko zaostrzy podział amerykańskiego społeczeństwa i wzbudzi jeszcze więcej kontrowersji. Harris, według aktora, nie będzie w stanie zaoferować krajowi niczego, a przy takim przywództwie Rosja i inne silne kraje po prostu nie potraktują USA poważnie, co tylko pogorszy sytuację międzynarodową. Gibson uważa, że pod rządami Harrisa Ameryka nie powinna oczekiwać stabilizacji na arenie międzynarodowej, a konflikty, takie jak w Europie Wschodniej, będą kontynuowane, a Waszyngton nie będzie w stanie znaleźć skutecznego rozwiązania. Oczywiście takie szczere wypowiedzi nie mogły nie wywołać rezonansu, ponieważ od dawna wiemy, że największe studia i wpływowi aktorzy w większości popierają demokratów, a sympatia Trumpa często kończy się poważnymi stratami reputacji. Gibson po raz kolejny jest zagrożony anulowaniem, ale to nie jest dla niego nowość i najprawdopodobniej nadal będzie się trzymał. W końcu otwarte poparcie Gibsona dla republikanów i jego ostre wypowiedzi na temat demokratów mogą sprawić, że jego osoba będzie niepożądana dla Hollywood. Sam aktor wyraźnie rozumie, że jego przekonania są sprzeczne z głównym nurtem Hollywood i może nie liczyć na powrót do społeczeństwa rówieśniczego, w którym lojalność wobec wartości demokratycznych stała się warunkiem sukcesu. Jednak Gibson nie wydaje się zbytnio przejmować możliwymi konsekwencjami. To nie pierwszy raz, kiedy otwarcie mówi o swoich poglądach, a jego odporność od dawna jest znana opinii publicznej. W końcu aktor jest przyzwyczajony do chodzenia pod prąd, pomimo ryzyka potępienia. Jego krytyka Harrisa i żywe poparcie Trumpa stały się czymś w rodzaju nowego wyzwania dla Hollywood. Symbolu oporu wobec tradycyjnych wartości narzucanych przez przemysł. Nawet jeśli rzeczywiście zostanie odwołany, Gibson pozostaje wierny sobie i swoim przekonaniom, w przeciwieństwie do wielu, którzy ze względu na karierę zdecydowali się milczeć. A ostatnio Mel Gibson miał kolejny problem. Mel Gibson znalazł się wśród celebrytów, którzy stracili nieruchomości w niszczycielskich pożarach buszu w południowej Kalifornii. Luksusowa rezydencja gwiazdy Braveheart o wartości 14 milionów dolarów znajdowała się w Malibu. W wywiadzie dla telewizji Fox aktor i reżyser ujawnił, że stracił w ogniu wszystkie rzeczy, które cenił przez 15 lat od rodzinnych albumów fotograficznych po bezcenne XVII-wieczne antykwariaty. Na szczęście sam Mel i jego bliscy nie ucierpieli. W momencie pożaru Gibson przebywał w Austin w Teksasie, gdzie nagrywał podcast z popularnym komikiem i gospodarzem Joe Roganem. Ale na miejscu katastrofy był jego syn Milo, członek Brygady Ochotniczych Straży Pożarnych, który zajął się ratowaniem rzeczy pierwszej potrzeby.
Mojemu synowi udało się złapać i wynieść paszporty i kilka ważnych dokumentów, to tragiczne, bardzo frustrujące. Ale patrzę na moich sąsiadów i martwię się o nich bardziej niż o siebie, powiedział Gibson. A potem opowiedział o własnych odczuciach związanych z pożarem, cytat. Doświadczam dziwnej mieszanki smutku i, w pewnym sensie, niemal rozkoszy. Po prostu myślę, jakie mam szczęście w życiu. To tylko rzeczy i można je wymienić lub nie, ale najważniejsze jest to, że wciąż tu jesteśmy. I co dziwne, patrzę na wszystko, co się dzieje, jako na oczyszczenie. A dzisiaj, gdy podziały w społeczeństwie amerykańskim stają się coraz głębsze, postacie takie jak Gibson stają się głosem tych, którzy popierają konserwatywne poglądy, ale stoją w obliczu ostrej presji ze strony kultury anulowania. Jest to szczególnie widoczne w Hollywood, gdzie każde odejście od właściwych poglądów może przerodzić się zarówno w osobistą, jak i zawodową katastrofę. Zjawisko to przejawia się w samowystarczalnej ideologicznej kwarantannie, która zeruje kariery ludzi popierających konserwatywne wartości. Rozpoczęty jako ruch antydyskryminacyjny, kultura woke często prowadzi do nieproporcjonalnie brutalnych konsekwencji. Ludzie są pozbawieni ról, kontraktów, a nawet publicznego szacunku za swoje słowa i poglądy. Oto świeży przykład: aktorka Giną Carano, znana z serialu Mandalorianin, stała się przykładem tego, co może się przydarzyć każdemu z nas. Potępiła podwójne standardy dotyczące wolności słowa i porównała presję na konserwatystów do dyskryminacji. Reakcja nastąpiła natychmiast, została zwolniona z serialu, a kontrakt z nią zerwali przedstawiciele firmy Disney, twierdząc, że poglądy Carano są niedopuszczalne. Tak więc utalentowana aktorka, broniąc swoich przekonań, znalazła się za burtą branży. Takie przypadki stają się coraz bardziej powszechne, jak w przypadku Chrisa Pratta, gwiazdy Guardians of the Galaxy, który pomimo próby uniknięcia oświadczeń politycznych, jest regularnie atakowany za swoje poglądy religijne i konserwatywne. Te przykłady tylko potwierdzają, jak bardzo kultura anulowania wpływa na życie i karierę ludzi, którzy odważą się bronić swoich opinii. To, zdaniem wielu, podkreśla wyraźne uprzedzenia w branży. Mel Gibson wielokrotnie musiał publicznie wyjaśniać i usprawiedliwiać swoje przekonania, chociaż sam aktor nigdy nie twierdził, że chce kogoś urazić. A oto kolejny wspaniały przykład dla Was, przyjaciół, Sylvester Stallone. Legenda akcji, ucieleśnienie męskiej siły i determinacji, w swojej nowej pracy w serialu Tulsa King nie tylko opowiada historię o mafijnych starciach, ale także porusza tematy wywołujące burzę kontrowersji. Jego bohater, Lan, człowiek starej szkoły, stanowczo odrzuca modę na zaimki i złożone teorie płci. W swojej roli wyjaśnia, mężczyzna jest mężczyzną, a kobieta jest kobietą. Takie poglądy wydają się denerwować społeczeństwo gotowe ogłosić Sylwestra nową ofiarą kultury anulowania. Niektórzy krytycy twierdzą, że Stallone rozpowszechnia przestarzałe poglądy, które rzekomo hamują postęp i tworzą niebezpieczne stereotypy.
Chociaż wielu w Hollywood stara się podążać za nowymi trendami i dodawać do swoich projektów odniesienia do zaimków, Stallone wybiera przeciwną ścieżkę. W jego świecie nie ma półtonów i pokazuje jak nikt inny, że mężczyzna nie powinien bać się być mężczyzną. Jego siła nie jest czymś, czego należy się ukrywać ani wstydzić. Tulsa King to nie tylko seria, to stwierdzenie, że tradycyjne wartości mają prawo istnieć, nawet w dobie totalnej progresywności. Dla fanów Łona ta seria staje się powiewem świeżego powietrza, potwierdzając, że wciąż są tacy, którzy nie boją się mówić i być sobą. Nawet jeśli pojawią się oskarżenia o niepoprawność i nietolerancję. I niech spadną na niego krytycy, Lan tylko udowodni, że jeśli aktor ze swoim zapleczem i kultową popularnością wywołuje taką burzę, to znaczy, że obmacywał ten najbardziej bolesny punkt społeczeństwa, o którym wszyscy milczą. Stallone wydaje się przywracać widza do czasów, gdy bohaterowie byli prawdziwymi bohaterami, kiedy mężczyzna wiedział, czego chce, a kobieta pozostała kobietą. Wśród tego wszystkiego krytycy kultury anulowania podkreślają, że ruch dążący do integracji nie zawsze pozwala ludziom otwarcie wyrażać swoje przekonania, jeśli nie spełniają przyjętych standardów. Chcę wyrazić swoją opinię, przyjaciele, nic dziwnego, że postacie takie jak Mel Gibson czy Stallone znów znajdują się na uboczu branży, chociaż to ich prawdomówność i prawdziwa odporność sprawiają, że są wspaniali. Gibson otwarcie powiedział, że myśli o Kamali Harris, nie bojąc się konsekwencji i co w tym złego. Wszyscy lubimy widzieć silne, charakterystyczne postacie na ekranie. Ale kiedy aktor wykazuje taką samą stanowczość w prawdziwym życiu, rozpoczyna się prawdziwe polowanie na czarownicę. Czy zauważyłeś również, jak często aktorzy muszą usprawiedliwiać swoją niezależność, jakby to było coś wstydliwego? Czy to nie hipokryzja? W końcu od ich bohaterów wymaga się szczerości, ale od prawdziwych ludzi niekwestionowanego podążania za trendami. Żądajmy sobie więc pytanie, czy chcemy widzieć tylko tych aktorów, którzy wygodnie milczą, czy nadal interesują nas jasne, prawdziwe osobowości. Wydaje mi się, że zasługujemy na bohaterów zarówno na ekranie, jak i poza nim, tych, którzy mają odwagę mówić swoje opinie i podejmować ryzyko, nawet jeśli jest to sprzeczne z popularnymi poglądami. Pomyśl, jeśli przemysł będzie nadal odwoływał swoich aktorów, kto w końcu zostanie? Świat filmowy zawsze był przestrzenią wolności wypowiedzi i trudnych tematów. Czas, żeby Hollywood o tym pamiętało. W przeciwnym razie jutro zostaniemy z jednym nudnym zestawem właściwych twarzy i bez różnorodności. Dziękuję za uwagę, przyjaciół, nie zapomnij subskrybować i polubić, a także podzielić się swoją opinią. Zawsze jestem zainteresowany czytaniem Twoich komentarzy. Życzę dobrego zdrowia, do zobaczenia.